Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku.
Siema widzowie.
Wyłącz Pudziana.
Na chwilę mi jest potrzebne.
Nie wiem dlaczego. Tu mam widzowie taki nowy nabytek. 30 to widzicie. A jeśli czemu pytacie, czemu jest wózek bez headera przy tym, że torze, to chyba sąsiad będzie chciał ode mnie pożyczyć, więc mu szykowałem. Tu bizonek stoi, już dobra, idę się go zapytać. Co on tu robi? No siema sąsiad.
No siema sąsiad.
Co będziesz dzisiaj robił?
A muszę tą przyczepę rozładować i ją złożyć.
A czemu tamtą nie weźmiesz?
Jak tamta biorę do porobu. Co?
Czemu tamtej nie weźmiesz?
Bo potrzebna mi jeszcze jedna.
No przecież na jedną byś se woził.
Tak, bo mi się na jedną chce, no. Te dwie podłożę od razu.
No ale chłopie, przecież tam ci dużo jakoś nie sypnie. I to masz nawożenie na 0%.
Jeju.
Jak tam chcesz, se rób, wyłącz Pudziana mi. Weź se ode mnie tego. Jak chcesz tego ciągnika, z którym się to rozładuj. Czy ci przyjechać i to rozładować?
Aha, to... Czekaj.
Ja se... Byś sobie tą jedną przyczepę woził, ale jak tam chcesz. Teraz na sklep będzie specjalnie jechał, żeby to przerobić. Dobra, ja jadę zgrabiać.
A w sumie to też trochę kasy kosztuje, żeby ją przerobić.
Widzicie widzowie, jakie mam lagi. Ale od jednego gospodarstwa już nie będę miał takich.
A ty masz na serio wszystkie zajęte?
No. Przecież chłopie tam ci, żeby ci tam sypła jedna przyczepa. Ja wątpię, żeby u mnie sypła jedną przyczepę. Soi. Ty nie zjeżdżaj tym bizonem. Że mam takie lagi, że jadę... Nie wiem, bez sensu są te lagi.
Przyjadę przez tą bramę.
Przecież tam przejeżdżałem na luzie. Dobra, by się rozłożyć. Tu.
Weź usuń tamtą różową gospę. Usunąłeś?
Mhm.
A poza odcinkiem jeszcze zapomniałem powiedzieć, że przetrząsnęliśmy. Ja sobie przetrząsłem, nie wiem jak sąsiad.
Ja jak skoszę ten, będę kosił tą, to się przetrząsę. Jak skoszę soję, to się pojadę przetrząsę. Chyba żebyś tym mógł mi jak coś, a jak będzie miał czas.
Jak będę miał czas, to sobie podjadę chyba, że... Ale wątpię, żebym miał czas. Co ty robisz?
Ja to coś. Tylko...
A w sklepie byłeś? Nie wchodź do sklepu jak coś, okej?
Dobra.
Mam takie lagi.
Dobra.
Nie są takie lagi. U mnie teraz krucho jest czasem, żeby komuś robić coś.
No na tym polu to se może na ten, na wiosnę coś posieję. Owiec może.
To u mnie kierownica piszczy, czy u ciebie?
Jak to się?
Że piszczy.
O tak?
Ja nic nie słyszę. To u ciebie tak piszczy.
Która minuta odcinka?
Nie wiem o co. Zaraz ci powiem.
Nie wiem. Tak długo idzie tylko koszenie jednego paska.
9 minut.
Aha, 9 minut odcinka, a dopiero pierwszy pasek skosiłem.
Ja.
Duże te pole jest, żeby tak nie patrzę.
Nie będziesz chciał za sezon albo dwa kupić bizona?
Może by kupił.
Bo ja będę myślał coś nowego sobie kupić.
A to co byś kupił?
Albo New Hollanda, albo Claasa.
To jest taki większy, myślisz?
No. Weźmie to koszenie teraz. We dwóch sobie już nie pokosimy, na przykład ja na przykład chcę tego samego dnia kosić i ty. No to albo ja koszę, albo ty. Akurat dzisiaj tak wyszło, że ten. Że mam akurat zgrabianie. Jakby nie to zgrabianie, no to nie wiem, co byś robił.
Czy z tego bizona bym mógł odkupić, a za ile byś chciał?
Skąd mam wiedzieć? Jeszcze na razie nie sprzedaję. Jeszcze za niedługo będę tą 30 sprzedawał.
Ja? Właśnie, ja też muszę. Ja też będę jakoś sprzedawał. Ja tak, jak sprzedam zboże w styczniu tam w grudniu,
W sensie ciągnij za ciągnik kupić.
no i tą 30 tam za ile miałem wystawiać, już nie pamiętam. Coś 40? Ile?
Ja tam 43 chyba.
Ja albo 45, albo 48 się.
Aha.
I wiesz, co bym kupił, nie?
No. Co możesz powiedzieć tam?
No, bym widzowie sobie kupił jakiegoś Zetorka drugiego. Albo, nie wiem.
Ja jeszcze myślę, albo sprzedać Zetorka, albo 30, ale wiem, że Zetorek się bardziej mi przyda niż 30.
No właśnie. A co byś kupił?
Tego case'a chyba.
Case'a?
Tego, co ci pokazywałem. Wiesz którego? Tego starszego.
Nie wiem.
To przerzuci tego na mnie.
Ojejku.
Ile przejazdów zrobiłeś?
Drugi.
Ale coś mi bardziej ciągnie zamiast... Chyba bardziej sobie będę New Hollanda kupował kombajn. No to by się przyda akurat kombajn. Bo byś nie był zależny ode mnie.
Przecież tu tak chodzi o to, że jeden sąsiad trochę bogatszy, drugi trochę mniejszy, a trzeci najmniejszy. No i najmniejszy, nie?
No jeśli na przykład teraz się wybije na przykład na mleku też.
Właśnie zobaczę, jak ja właśnie u siebie z tym mlekiem.
Nie wiem, czy tam to zera będę robił, ja zaraz zgrabię. Czy na drugą łąkę czasami nie jechać.
My to widzowie w przyszłości będziemy powiększać u mnie gospodarstwo trochę, nie?
No chyba. Tamtemu na razie to wystarczy, co on jak ma.
To tamten to więcej go nie ma niż jest, że tak powiem.
Ej, ale u niego na sklepie jakiś ciągnik jego stoi. Przyjadę się potem zobaczyć.
Zobaczymy.
No widziałeś go chyba, nie? Czy nie? Ja chyba wiem, co on kupił. Jak on kupił klasę Aresa, to ja nie wiem.
I nagle 16, 14. 16, 14 to był do niego, był chyba za duży był, nie? Na jego gospodarstwo.
Nawet jeżeli on kupił jemu to by wystarczył mój zatorek.
Ile? Ile on ma hektarów?
On tu ma te dwa za domem, już ci mówię, on ma te dwa za domem i jedno to wąskie. I to wszystko.
A ja mam...
A patrz ile ja mam 2, 4, 5, 6, a ty masz 2, 3, 4, 4. No. Poczekaj, ja też mam 4, bo ja mam jedną łąkę przecież. Ja łąkę jeszcze policzyłem. To ja mam ornych 4, a on ma 2. Czy 3. Jestem ciekawy, co on kupił.
Ty nagle on se powiększa gospodarkę i ma kurde pitola jeszcze.
Ja bym się śmiał, jakby na przykład mnie albo ciebie wyścignął z maszynami.
Tak. Jak ja na mojej firmie, jak ja pracuję we firmie, nie mogę. On to nie wiem, gdzie jeździ na te roboty. Nikomu z nas nie chce.
Co po co? Przecież on na tirach jeździ.
No a krowy ma. Ja jestem ciekawy, z jakiej racji on kurde na tirach jeździ, a kto się krowami jego opiekuje.
Pewnie sąsiadka albo matka.
No tą matkę starszą też wygra do roboty. A ta już ona pracowała. Ojciec zmarł, chałupę wybudował, oborę wybudował, stodołę wybudował i co?
A ja
Porobił parę lat i zmarł.
pobiegnę zobaczyć, co to za ciągnik.
Dobra, jak chcesz, to się przebiegnę też. Ty też się w sumie przebiegnę.
Ale ciągnik. Nie wiem, po co mu tur do Materfecha. Przybiegnij tutaj raz, dwa. Zobacz, co on za ciągnik ma. Nowka funkiel.
Gdzie on ma ten ciągnik? Jakiś tur stoi. Jeździsz nim?
Czym?
Tym ciągnikiem?
Że nie ma ciągnika, on ma samego tura tylko.
Aha.
Przecież mówię, bardzo fajny ciągnik.
Co faktycznie się kupił? Ach, ten sąsiad nigdy nic nie chce powiedzieć, co kupi.
Ja nie wiem, mu to by wystarczył Zetorek.
Zetor, Krystal czy ten normalny.
On chciał, żebym jechał z nim, on mówi tak. Albo Renówkę, albo Klasa, albo 1614, albo New Hollanda. No tylko wiesz, on sobie teraz kupi ciągnik, a maszyn żadnych nie będzie miał do nich. Na przykład jak my tu mamy maszynę, na przykład żebyśmy się kupili trochę na wyrost. Dobra, jak na tamtą drugą łąkę.
Ja to już się nie mogę szczerze ci powiedzieć doczekać, jak będą te żniwa i się weźmie, znaczy posprzedaje się wszystkie zboża.
Ja się nie mogę...
To sprzedam i będę bogaty.
Poczekaj, zobaczę. Czekaj. On ma to delikatnie. On ma tak. On ma ten agregat niby do sprzedania, te brony. Coś mi tak mówił.
I ja to może kończę z gospodarką. Jak agregaty ma do sprzedania.
Jak skończę, to tak trudno.
My najwyżej w dzierżawę parę ziemi przejmiemy od niego i tyle.
Ale on powiedział, że jak coś, to on będzie albo przepisze to matce, albo to sprzeda. Czekaj, napiszę nawet do niego. A ty to sprzedajesz? Na razie tylko sprzedaję maszyny. Ciągniki zostają. Będzie to najlepsze, jeżeli na przykład dla mnie to może niedługo ten. Na wakacje to ma szwagier do mnie przyjeżdżać.
Do ciebie?
Ta.
Który?
Grzesiek.
Przecież ty żony nie masz.
Jak to nie?
A, no tak, dobra.
Przecież teraz w delegacji. Z roboty.
Jak moja! Obydwie pojechały do tej samej firmy.
Jezus, a jak narzekają, jedna na drugą narzeka. Pewnie twoja na moją, a moja na twoją.
A weź, to są pojeb. No. Wiadomo co. Ale nie.
Narzeka na moją?
Nie, niby moja to mi mówiła, że na tą szefową tak narzeka. Narzekają obydwie. Na jednej,
No to wiem.
że ta niby szefowa, czy kto tam jest jakaś porąbana.
A dzisiaj dwie łąki zgrabię.
A obydwie są, kurde.
Czekaj, ile jest minut? 22. Nie wiem, dzisiaj cały dzień będzie... Dobra, to zostawię sobie. A idę...
A powiedz, a tamtego żona to gdzie robi? Czy on nie miał?
Tamto to jego to robi na tym. Powiedz mi. Na czym to było? Ona robi na wiesz na czym. No jasne.
Nie wiem.
U tego Mirka. Odbiera towary przecież. A ty nie chcę nic mówić. A tamte to chyba mają romans jakiś.
Co?
Ten Mirek z nią.
Słuchaj, sąsiad. To może być prawda, bo jak ten Miruś, pamiętam, tu przyjeżdżał, to zawsze był jakiś jazdy.
Jak do mnie raz przyjechał, to a ciebie nie było, ty byłeś w delegacji. On mówi, dobra, to ja idę do tej, do Magdaleny.
A. To ty lepiej tego sąsiadowi się nie odzywaj, bo się znowu obrazi.
U mnie tak, to będzie na sprzedaż, to... Z rozsiewacza nic, pająk zostaje, pług zostaje na razie. 30 będzie na sprzedaż jeszcze. A krowy miałem zobaczyć. Ten mleko.
Na chwilę pomocnika włączę.
Idę tam zobaczyć do ciebie, co tam robisz. Ja ci tam sypię.
Mogłeś mówić, to bym ci podjechał twoim przyczepą.
No ja mówię, co ty tam robisz? Mówię, przez CB radio przecież do siebie to.
Daj chwycę.
Weź to pomóż podnieść.
Weź wysiądź i wsiądź. A dobra. Masz, jedź. Ja
A to mówi, że tak Magdalenka się zabawia.
idę swoją przyczepę rozładować.
To mówi, że tak się Magdalenka zabawia.
No. A u mnie... Ten na przykład będzie u ciebie teraz przebudowa chyba, nie? A ty będziesz od niego odkupywał ten kawałek ziemi, co on ma na sprzedaż?
Tak. No.
Ile on ci tam mówił za to?
20 tysięcy.
Ale to razem wszystko sprzedajesz?
To.
No to wszystko wyburzasz.
Ale o to chodzi, bo nie wiem.
No bo nie wiem, bo ty mówiłeś, że to będziesz kupował i to wszystko wyburzasz i ten. I tutaj dotąd oborę niby chciałeś stawić jakąś, a resztę te.
Tak, ale wiesz, co jest najlepsze?
No.
Że jakiś facet szuka gruzu
No.
i jakbym tą stodołę rozwalił, to on jeszcze mi odkupi gruz.
No.
Powiedział, że za to wszystko daje mi 10 tysięcy.
O patrz, twój bin stoi tu, nawet sąsiad ma taki sam.
No bo ta menda jeszcze jak gospodarzyła, to kupiła. A teraz co? Gospodarkę miał, to nie wiem, co z nią zrobił. To nawet tam już chyba ciągnika nie ma.
Dobra widzowie, my będziemy kończyć. To na razie.
Siema widzowie.